Niezwykle ważnym elementem zielonej polityki, polityki, która uwzględnia wszystkie trzy polityki wymienione wcześniej, jest kwestia sprawiedliwości. Ona jest niezwykle ważna, dlatego pozwolę sobie ją tutaj pokrótce opisać, ponieważ także lewica nie do końca wciąż internalizuje takie podejście. Mianowicie wciąż jest tak, że o ile wewnątrzgeneracyjna sprawiedliwość jest dość łatwo zrozumiała i, i, i jest ona wręcz sztandarem lewicy. Chodzi o to, żeby realizować politykę państwa w taki sposób, aby była to polityka egalitarnego dostępu do usług publicznych, aby to była polityka równych szans i tak dalej, i tak dalej. Zatem sprawiedliwość wewnątrzgeneracyjna jest dość dobrze rozpoznana, ale zobaczmy, że nawet w polityce wewnątrzgeneracyjnej, w sprawiedliwości wewnątrzgeneracyjnej możemy zauważyć dwa poziomy, mianowicie jeden poziom krajowy i tutaj dochodzimy do polityki narodowej, do polityki państwa narodowego, ale przecież jest jeszcze inny wymiar, wymiar globalny i tutaj też musimy walczyć, także lewica, myślę, powinna się w to, szczególnie w krajach byłego bloku wschodniego, znacznie intensywniej włączyć w aktywność na rzecz realizacji solidarności wewnątrzgeneracyjnej pomiędzy, nazwijmy to tak najbardziej ogólnie, globalnym południem a globalną północą. Druga bardzo istotna perspektywa tej sprawiedliwości to jest sprawiedliwość między, międzygeneracyjna. Można byłoby ją sprowadzić do tego, że dzieci, ryby, dzieci, przepraszam, bo o rybach za chwilę, że dzieci głosu nie mają. W tym sensie, że bardzo trudno jest reprezentować głos przyszłych pokoleń w polityce bieżącej, szczególnie kiedy liczą się najbliższe cztery lata przez, między jednymi a drugimi wyborami. Dlatego należy poprzez różne instytucjonalne rozwiązania, na przykład organizacje społeczne to często robią, wypowiadać się w imieniu przyszłych generacji, tak aby wskazywać ich interesy, na przykład interes polegający na, na tym, że kiedy się urodzą, muszą mieć dostęp do czystej wody, do czystego powietrza, do zasobów naturalnych, nieodnawialnych i tak dalej, i tak dalej. I wreszcie chyba najtrudniejsza do zaakceptowania dla nas, ludzi, sprawiedliwość, perspektywa sprawiedliwości, to jest sprawiedliwość międzygatunkowa. Niedawno przebadano genotyp małp człekokształtnych. Tutaj cieszę się, że profesor Tomiałojć kiwa głową. I okazało się, że niewiele się różnimy. Znaczy tak naprawdę nie jesteśmy wcale tacy wyjątkowi. Rzeczywiście mamy pewną wyjątkową cechę, jaką jest to, że możemy podejmować decyzje świadomie, realizować pewne nawet abstrakcyjne działania, ale okazuje się, że także wiele zwierząt jest gdzieś tam blisko nas i w tym sensie budowanie Sprawiedliwości pomiędzy gatunkiem ludzkim a gatunkami pozostałymi, czyli generalnie można powiedzieć pomiędzy człowiekiem a przyrodą, nie jest niczym nadzwyczajnym, jest to po prostu pewna ciągłość istnienia. I w tym sensie sprawiedliwość międzygatunkowa powinna stać się także elementem polityki, czy to państwa, czy to polityki Unii Europejskiej, czy polityki globalnej. Dlatego, że w zasadzie nasze istnienie jest w dużym stopniu elementem większego ekosystemu, w którym funkcjonują także inne gatunki, inne organizmy. Przechodząc teraz do miasta, to znowu w pewnym stopniu porządkując taką koncepcję zielonego miasta nowej generacji, to o tym mówił już Michał po części, ale aby uwypuklić elementy pewnych, pewnych polityk, które powinny być realizowane w takim zielonym mieście, możemy wskazać na kilka najistotniejszych. Mianowicie egalitaryzm jest bardzo istotnym elementem takiej polityki zielonego miasta, co jest niezwykle ważne, dlatego że kiedy prawica mówi o zielonych miastach, a coraz częściej na Zachodzie prawica o zielonych miastach także mówi, to ich zielone miasta są miastami elitarnymi. W tym mianowicie sensie, że dostęp do wysokiej jakości dóbr, na przykład przyrody, czy dostęp do wysokiej jakości usług różnego typu, także usług przyrodniczych, jest ograniczona poprzez na przykład urynkowienie tych, ty, te, tego dostępu. To jest na przykład grodzenie parków, które są później płatne albo są w jakiś inny sposób jest ograniczane do nich dostęp. Inna rzecz to jest kwestia dostępu do informacji publicznej, czy informacji w ogóle. Czy informacja stała się narzędziem rozwojowym? Ludzie, którzy mają ograniczony dostęp do informacji, mają znacznie mniejsze szanse rozwojowe i w tym sensie taki znowu egalitarny, równościowy dostęp do informacji jest kluczowym elementem takiego, takiej koncepcji zielonego miasta. To się na przykład doskonale realizuje poprzez koncepcję e-państwa, e-miasta, czyli udostępnianie tej informacji poprzez różnego typu elektroniczne narzędzia, ale już pojawiła się, jest bardzo mocno w Unii Europejskiej też analizowana kategoria e-wykluczenia. Czyli pojawia się już element wykluczania także w tej przestrzeni, jaką jest przestrzeń informacji elektronicznych. I wreszcie niezwykle ważna polityka horyzontalna to jest kwestia mm, uczestnictwa społecznego. W zasadzie można byłoby od niej zacząć w tym sensie, że niemożliwe jest miasto rozwijające się w sposób zrównoważony, w sposób trwały, w sposób taki, który uwzględnia różne interesy, w tym pozytywnym sensie tego słowa, jeżeli nie jest to miasto, w którym uczestnictwo społeczne jest intensywne. Nas, jak Państwo wiecie, ocenia się jako w zasadzie wielki naród bez społeczeństwa, można byłoby tak powiedzieć. W tym sensie, że epatuje się nas na co dzień, zresztą bogoojczyźnianie, pojęciem narodu, ale z drugiej strony, kiedy mówimy o społeczeństwie obywatelskim, to jest przy tym jakiś karzełek, taki bardzo mały. Spójrzmy na na przykład demonstracje. Demonstracje w zasadzie nie stanowią jakby elementu normalnej rzeczywistości miejskiej. Wręcz oburzamy się, jak ktoś gdzieś demonstruje. Prawica na lewicę, lewica na, lewica na prawicę, bo to najczęściej blokuje drogi, bo robi to, utrudnia nam życie w mieście, podczas gdy na przykład demonstracje są zdrowym objawem uczestnictwa społecznego. Są one po prostu doskonałym sposobem na integrację, na wzmacnianie więzi społecznych, na budowanie wspólnoty i w tym sensie powinny wręcz być wspierane przez miasto. Podczas gdy zobaczcie Państwo, jaki był pomysł Platformy Obywatelskiej, kiedy podnieśliśmy kwestię tak zwanych demonstracji spontanicznych, pokojowych, czyli takich, które mogłyby się odbywać bez tego terminu zgłaszania tych demonstracji. No, Platforma zaproponowała, że w każdym mieście powstanie taki punkt, gdzie będzie można w takim Hyde Parku się wygadać. No więc, przepraszam bardzo, niech się sami tam wygadują, bo miasto jest nasze. Znaczy nie może być tak, że gdzieś w mieście jest takie, taki park, gdzie przychodzą i sobie rozmawiają, bo to jest jakby też grodzenie, grodzenie swoistego rodzaju. Oprócz tych horyzontalnych elementów politycznych zrównoważonego miasta i jego rozwoju są także takie przestrzenie, takie perspektywy, które mają charakter bardziej sektorowy. I, i wymieniłem tutaj takie, wydaje mi się, trzy najistotniejsze z mojego, z mojej perspektywy. To jest kwestia zrównoważonej mobilności. I tu nie do końca, myślę, mógłbym się zgodzić z Michałem, że mobilność jest tylko narzędziem neoliberalnego dyskursu i, i budowania społeczeństwa poddanego presji rynkowej, ale mobilność ma też pozytywny wymiar. Po prostu lubimy sobie iść na imprezę, lubimy się spotkać ze znajomymi, lubimy pojechać sobie na wakacje. I ta mobilność nie jest do końca takim narzędziem stricte neoliberalnym. Ono może być także narzędziem budowania właśnie takiego zrównoważonego społeczeństwa, społeczeństwa w jakimś stopniu zielonego. Już muszę kończyć?
Ale pamiętaj, że kiedyś musi być koniec.
Druga rzecz, to określenie, nie ukrywam, skopiowałem z Unii Europejskiej, ale ono mi się dość spodobało, dlatego pozwoliłem sobie od nich użyć, szczególnie że to domena publiczna. Unia Europejska nadal jest projektem publicznym, nie została jeszcze sprywatyzowana, aczkolwiek tu pewnie można podyskutować. Społeczeństwo recyklingu. Chodzi bynajmniej nie o to, czy mamy w mieszkaniu dwa kubełki czy trzy. Chodzi w ogóle o pewne nowe polityczne ramy dla budowania społeczeństwa. Ja wiem, że to brzmi jak w Związku Radzieckim, że budowaliśmy jakieś nowe społeczeństwo, ale tak dokładnie jest. Budowanie pewnej nowej świadomości, która powoduje, że społeczeństwo jakby zamyka cykle obiegu energii, surowców i w ten sposób staje się społeczeństwem recyklingu. Wreszcie w tym sensie, w jakim przyroda jest także taką właśnie domeną recyklingu, gdzie, jak wiemy, przyroda nie zna odpadów. Przyroda jakby sama zużywa wszystko to, co produkuje i w tym, i w tym sensie także społeczeństwo, także społeczeństwo miejskie powinno w tym kierunku zmierzać.